Drugi vlogmas zacznijmy od ogarnięcia tego burdelu, który tu powstał na przestrzeni 5 dni. Także posprzątajmy. Wczoraj rozmontowywałam z mamą dekoracje jesienne na podwórku i likwidowałyśmy właśnie takie sadzonki z kapustą ozdobną i wzięłam sobie do pokoju, bo są tak piękne jeszcze. Bardzo mi się ostatnio podobają w ogóle te kapustki ozdobne, są przepiękne. W pracy w ekipie menedżerskiej generalnie robimy sobie takie prezenty na święta, losowaliśmy siebie nawzajem. Ja wylosowałam akurat naszą kierowniczkę, która bardzo lubi kamienie i jakby nadawanie mocy tym kamieniom, dlatego zamówiłam jej biżuterię. Akurat stanęło na Wezji i zamówiłam jej, bo była ogólnie fajna promka i były ładne te biżuterie. Ja może zrobię lepsze potem zbliżenie, ale zamówiłam jej taką bransoletkę z minerałem, którego nazwy nie pamiętam. Sprawdziłam, to awenturyn. Jest to taki piękny zielony kamień. Ale czytam właśnie, że to jest takie na powodzenie finansowe, na sukcesy życiowe, ale też na uspokojenie, co jej się przyda z nami w pracy. I takie coś zamówiłam. W ogóle dopłaciłam 2 zł do tego pudełka i jest naprawdę bardzo ładne. A sobie przy okazji zamówiłam złote kolczyki. Znaczy to jest generalnie stal chirurgiczna pozłacana. Takie, może to na nagraniu będzie ciężko widoczne, ale one są takie malusie, złotkie. One trochę wyglądają jak obwarzanki, tak tematycznie, bo jutro jadę do Krakowa. One mają 1 cm i 3 mm średnicy. Bardzo są ładne, bardzo mi się podobają. Szukałam właśnie takich malutkich złotych, a te wydawały mi się fajne, właśnie ciekawe przez to, że ładnie odbijają światło od tego splotu.
I za całą tą paczkę zapłaciłam 80 zł. Jakoś taka super promka była, bo było minus 60 na daną biżuterię, czy tam 80 nawet, plus jakiś kod rabatowy minus 10%, także wspaniale. Lubię takie rzeczy, także tu jeszcze coś dokupię, ale bardzo mi się podoba. Jestem zadowolona z tej biżuterii. Jeżeli nie szczernieje, to naprawdę będę skorzystać z tej strony, bo dużo o niej słyszałam, ale to jest moja pierwsza biżuteria od nich. Dobra, tak ten kolczyk wygląda na mnie. Tutaj na tym normalnym płatku ucha, ale ja go głównie kupiłam z zamiarem noszenia go jako drugi kolczyk właśnie tutaj.
Naszą wizytę w Krakowie zaczęłyśmy z mamą od krakowskiej Huty Szkła, do której moja mama chciała przyjechać ze względu na to, że właśnie z tej huty szkła zbiera w domu wazoniki. Sama ekspozycja tych wazoników była dosyć średnia, było dosyć mało egzemplarzy. Myślałam, że jak na to, co ta huta kiedyś prezentowała, będzie tego więcej. Następnie tramwajem udałyśmy się na Wawel, gdzie był piękny zachód słońca i mogłyśmy sobie go podziwiać nad Wisełką, a następnie poszliśmy nad sam zamek. Oczywiście nie obyło się bez wizyty u Smoka Wawelskiego, ale muszę powiedzieć, że sam dziedziniec zamku był dosyć mało oświetlony. Jak na taki jeden z głównych punktów miasta spodziewałam się, że będzie więcej dekoracji świątecznych, a tak naprawdę była tam tylko jedna choinka i to dosyć taka trochę biedna. Kraków zdecydowanie wypadł gorzej niż Warszawa, w której byłam rok temu. Mini vlog z tego wyjazdu zostawię tutaj w karcie u góry. Ulice Krakowa, te główne na Starym Mieście, też były tylko ozdobione takimi girlandami u góry. Ale to, co najpiękniejsze chyba, to właśnie te szopki krakowskie, które były porozrzucane po różnych częściach Starego Miasta. I to takie było w sumie ciekawe ich troszeczkę poszukać między uliczkami. Choinka pod Kościołem Mariackim ok. Jak na to, że jest to jedno z większych miast w Polsce, myślałam, że będzie lepiej, ale naprawdę robiło fajny klimacik, ale sam jarmark bardzo fajny, lepszy zdecydowanie od tego w Katowicach, bo było zdecydowanie więcej rękodzieła oraz takich lokalnych rzeczy. Zdecydowanie wizyta na plus, ale w rankingu polskich miast, w których byłam, uważam, że Kraków wypada najgorzej w porównaniu z Warszawą oraz Gdańskiem. Wracając na autobus, trafiłyśmy jeszcze na taki mały jarmarczek pod dworcem głównym. I mimo że on był malutki, była tam taka choinka, karuzela oraz taka stożkowa choinka, kilka budek, to on naprawdę miał fajny klimacik i to chyba on zrobił na mnie najlepsze wrażenie tego dnia.
Zainspirowana takimi dwoma butelkami, które znalazłam w domu, to jest choineczka oraz piernikowy ludzik. Postanowiłam, że zrobię syrop piernikowy, właśnie w Toruniu w tej butelce go kupiłam i był bardzo smaczny. Znalazłam przepis, który gdzieś tutaj wkleję i sprawdzimy właśnie, czy on jest w porządku, czy on jest dobry, czy smakuje jak taki dobry piernikowy syrop do kawy bądź herbaty.
O, dzień dobry. Teraz sobie zamawiałam właśnie ostatnie rzeczy, które chciałabym kupić. Chociaż nie wiem, czy ostatnie do naszego wspólnego mieszkania. Były to pojemniczki na przyprawy oraz pewne przyprawy, które już kiedyś zamawiałam. W takich dużych opakowaniach, takie, które wychodziły nawet spoko cenowo i które wiem, że zużyjemy. Ale to będę pokazywać w haulu, który będę nagrywać w przyszłym tygodniu, a pewnie już się pojawi po prostu po nowym roku. Zaczęłam też dzisiaj pakować, co widać może za mną, nie widać, nie wiem, nie mam podglądu. I przed chwilą zarejestrowałam się do bazy DKMS-u na potencjalnego dawcę szpiku, bo to było na mojej liście rzeczy do zrobienia w tym roku. Mamy 11 grudnia, lepiej późno niż wcale, pamiętajcie, bo kiedyś miałam tą ambicję zostania dawcą krwi, ale byłam oddać krew raz i nigdy w życiu już tego nie powtórzyłam i myślę, że nie powtórzę, bo bardzo się wtedy źle czułam, bardzo to tak, ja po prostu źle znoszę takie pobieranie mi krwi, mi było słabo, niedobrze i tak dalej. Także myślę, że już tego się nie podejmę, a przynajmniej tak mogę jakoś, nie wiem, światu odwdzięczyć się za to, jakie generalnie dobra mnie w życiu spotkały, jak mam dobrze w życiu ogólnie. Tak samo jak chciałam, bardzo długo myślałam o kupnie psa, miał być to mops, bo jestem zakochana w mopsach. Uważam, że są cudowne, już etyczność tej rasy pomijam, ale są piękne, są cudowne i bardzo go chciałam. Ale w tamtym momencie mojego życia też dostawałam bardzo dużo dobra od świata. Bardzo dużo pozytywnych rzeczy się działo w moim życiu i postanowiłam te wszystkie pozytywne emocje przeleć na jakąś taką biedną istotkę. I od tego momentu jest z nami nasz adopciak Scooby. Do 2 dni powinni mi wysłać ten pakiet, on powinien przyjść w najbliższym czasie, także może nawet na vlogmasach spróbujemy ten wymaz zrobić i odesłać. I zobaczymy, co dalej tym faktem się stanie. Tutaj parę słów o organizacji wydatków, którą stosuję od momentu, kiedy znalazłam stałą pracę i dosyć dobrze mi się sprawdza. Prowadzę ją sobie w takim dzienniczku od 2 miesięcy, także on jeszcze będzie ewoluował na pewno na przestrzeni czasu oraz na pewno po tym, jak się wyprowadzę. Wcześniej zapisywałam to sobie po prostu gdzieś tam na kartce z tyłu kalendarza i w moim organizerku finansowym, o którym za chwilkę. Na ten moment wygląda to tak, że sobie wpisuję nazwę miesiąca. Tutaj zawsze sobie wpisuję moją wypłatę, bo ona nie jest stała, to jest zależne od godzin, no i oszczędności długoterminowe, na które w tym momencie oszczędzam. To jest pewien procent, który odkładam z każdej wypłaty na nienaruszalne, to jest czarna godzina tak zwana, a po prostu pieniądze, których ruszam w ostatecznej kolejności zaraz za tymi wszystkimi innymi. Tutaj zbieram na przykład na 2 wyjazdy, na prezenty sobie miesięcznie też odkładam pewną sumę, aby potem w grudniu po prostu nie wydawać na to miliony monet z jednej wypłaty, tylko odkładam sobie to systematycznie. Tak samo jak na ubranie i kosmetyki też odkładam zawsze tą samą kwotę, jest to 2 stówki. Na autko czytaj jakieś ewentualne naprawy, wymiany olejów, wymiany opon,
I przeglądy techniczne, czy tam ubezpieczenie to jest właśnie u mnie stówka miesięcznie, bo na razie mi to wystarcza. Oraz na mojego pieska też mniejsze bądź większe kwoty. Oraz jeszcze chyba przez ten miesiąc i może przez kolejny ewentualnie będzie kategoria wyprowadzka, na której już mam fajną sumkę i myślę, że jeszcze tylko do momentu wyprowadzki będę tam odkładać. Potem sobie tą kwotę przeznaczymy na dom i życie codzienne. Tutaj też takie kwoty zmienne, które zależą od miesiąca, ale też odkładam systematycznie na wizyty lekarskie, na auto, bo to jest wydatek taki miesięczny, czytaj paliwo, oraz jedzenie i wyjścia, to jest w sumie 3 stówki, oraz tu sobie wpisuję wydatki z całego miesiąca, jakie poczyniłam. Tutaj mam taką dużą tabelkę, którą już sobie trochę uzupełniłam. Na kilka kategorii tutaj jeszcze nie mam, jakby mi przyszła jakaś w ciągu miesiąca, którą bym potrzebowała, ale są takie, które stosuję też od chyba 2 lat. Jeszcze przed tym zeszytem używałam aplikacji Finanse i tam spisywałam wszystkie moje wydatki. Ale takie kategorie, którymi ja się na tym posługuję, ale myślę, że od stycznia się one zmienią, to jest jedzenie, szeroko pojęte na mieście, dom, która weszła niedawno, czyli wszystkie wydatki związane z wyprowadzką, inne, gdzie na przykład wchodzą jakieś prezenty, jakieś moje, nie wiem, zachcianki, jak zamawiam zdjęcia, cokolwiek. Autko to są wydatki właśnie wszystko związane z autem, kosmetyki, ubraniem, wyjazdy, wyjścia właśnie szeroko pojęte, na przykład jakieś ścianki, imprezy i tak dalej. Mój piesek, lekarze, też ta kategoria jest na szczęście bardzo rzadko wypełniona i jakaś ewentualna, która może się w tym miesiącu pojawić. Posiadam jeszcze taki zielony organizer finansowy z Temu i tutaj sobie też właśnie według tych kategorii mam posegregowane, według właściwie tych kategorii, tutaj mam posegregowane przegródki. Tutaj mogę na przykład wyjąć tą, do której będziemy zaraz kasę wkładać. No mianowicie jest przegródka z wyprowadzką. To są właśnie tam w środku takie koperty. Ja tu na przykład trzymam paragony i zaznaczałam sobie na przykład przy wyprowadzce takimi domkami, ile już uzbierałam. Cel to było 4000 na taki start i udało się przekroczyć, także super. Oraz mam jakieś paragony. Z tyłu przy każdej takiej kategorii mam listę z wydatkami, na co idzie. Za chwilę będę musiała włożyć nową taką kartę, bo zapełniła nam się okienko wyprowadzka, czyli dom. Tutaj to jest dla mnie to samo. Odejmujemy od tego budżetu 345 zł. Ja tych grosików tu nie wpisuję i z datą 11.12. Jako Pepco, Rossmann, Lidl. Przyprawy, bo dokładnie na takie kategorie poszedł ten wydatek. Po skomplikowanych obliczeniach skończyliśmy dokładnie tą stronę i jako że tych pieniędzy akurat nie trzymam sobie tutaj w W moim organizerku, tylko mam je w takiej karteczce bank. To jest dokładnie ta kwota, także muszę ją zmazać i napisać nową ołówkiem, ile zostało, a na koncie, bo akurat większość tego wydatku na wyprowadzkę trzymam na koncie. Ten system, czyli mój organizer finansowy oraz kalendarzyk, czy tam notesik, w którym prowadzę takie wydatki, plus aplikacja Finanse, ja ją może podlinkuję w ogóle w opisie, sprawdza mi się naprawdę dobrze. Myślę, że dokładniej o tym, jak ja stosuję metodę kopertową, którą tutaj tak pokrótce omówiłam, nagram osobny film, jak już będziemy sami za wszystko płacić, jak już nie będę po prostu mieszkać z rodzicami i wtedy zobaczymy też, jak mi to wyjdzie z Kamilem, jak on to będzie widział oraz jak ja wtedy będę planować moje wydatki. Na razie sprawdza mi się to super. Część pieniędzy trzymam na koncie, część trzymam fizycznie w gotówce w tym organizerku i sprawdza mi się to naprawdę ok. Wiem, na co wydaję pieniądze i ile sobie mogę jeszcze w tym miesiącu danym pozwolić.
Nasz ostatnio najczęstszy punkt spacerków. Prawda, Skupsik? Uwielbiam, kocham mieć tak blisko domu paczkomat. Mi się przynajmniej przejdzie ze mną, nie? Skupsik?
I to jest outfit podomka, kubka na głowie i oczywiście świąteczny klimacik. Nie zrecenzowałam generalnie w tym vlogu tego syropu piernikowego, który robiłam. Wyszedł bardzo dobry. Sam w sobie jest strasznie słodki. Jeżeli lubicie trochę mniej słodkie syropy, dałabym mniej cukru niż w tym przepisie, ale do kawki czy do herbaty tym bardziej jest przepyszny. Nadaje fajnej słodyczy i faktycznie mocno czuć te korzenne przyprawy, które dodawaliśmy. Fajny. Naprawdę nie opłaca się kupować tego z Monina, tylko faktycznie warto zrobić. To było rozpuszczenie cukru w wodzie z goździkami i dodanie tych przypraw. Zagotowanie tego i to jest wszystko. Żeby ostygło i dopiero do tych buteleczek. Ja to jeszcze przecedziłam przez sitko. Fajnie to się odcedziło. Jest przepyszne. Także polecam. Będę używać co roku, bo naprawdę herbatka. Kawa może nie do końca, bo to jest trochę goryczkowe i sama kawa jest trochę goryczkowa, ale z herbatą jest. Będę robiła częściej i Wam również polecam. To koniec w tym vlogmasie. Zapraszam do następnego.